Prosimy o doping.
Witam serdecznie, Szymon Konieczny z Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Witam w Niepli, Niepla, witam w Nieple, witam w Niepli, gdzie w dniu dzisiejszym, w sobotę dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na terenach Domu Ludowego w Niepli kulinarny turniej wsi gminy Jasło, turniej kulinarny dwa tysiące dwudziesty piąty, zmagania gmin. Proszę Państwa, przenoszenie piłeczki na łyżce, czyli trzeba dokładnie tak, żeby nie spadła, nie wolno trzymać jej dwoma rękami. No i oczywiście same atrakcje, wata cukrowa, coś na zimno, proszę Państwa, do picia. Tutaj mamy ciekawe rzeczy, proszę Państwa, pamiątki, proszę Państwa, do nabycia w Niepli, różności, kolorowe napoje,
Pomiar czasu zakończony.
zmagania gmin.
Osobnica Opacie, pora na
Teraz, proszę Państwa, wchodzimy w dalszy krąg, proszę Państwa. Tutaj mamy pana podobnego do Sławomira z Kół Gospodyń Wiejskich Niepli. Witamy. Stoiska gastronomiczne. Tutaj, proszę Państwa, różnego rodzaju wyroby. Koło Gospodyń Wiejskich, Łostownica, Jaryniówka, Gorajowice. Szanowni Państwo, tutaj koło Gospodyń Wiejskich Opacie. Witamy. Wolica! Koło Gospodyń Wiejskich? Jakie koło Gospodyń Wiejskich? Żółków! Smacznego koło Gospodyń Wiejskich. Warzyce sołectwo. Ale zapachy, oj, bym się skusił na jakieś jedzenie. Naprawdę, jak Boga kocham. Koło Gospodyń Wiejskich. Bierówka! W tamtym roku w Bierówce był turniej, tak? W tamtym roku w Bierówce, w tym roku w Niepli i co roku w innej miejscowości. Tutaj, proszę Państwa, sołectwo. Nie widzę kartki. Chrząstówka, proszę Państwa, sołectwo. Także, proszę Państwa, można przyjść, również dość się zadegustować. Teraz zmagania sołectw, proszę Państwa, <clears throat> tutaj na scenie koncerty muzyczne gwiazd muzyki disco polo o godzinie dwudziestej zagra zespół Top Girls. Top Girls.
Szanowni Państwo, no i będzie również zabawa taneczna, proszę Państwa, a teraz idziemy zobaczyć na zmaganiach i widzimy się znowu wieczorem na koncercie w Niepli, a jutro mykamy z powrotem do Korczyny na jarmark korczyński. Także proszę Państwa, do nabycia kiełbaski z grilla, bigos, zapiekanka, burek, ale nie pies,
No i zobaczymy, czy może kibice znowu pokażą istną moc na trybunach.
lemoniada na ochłodę. Idziemy zobaczyć zmagania <clears throat> i jeszcze raz przejdziemy, może pokażemy atrakcje.
Warzyce i Wolice. Zdecydowanie poprosimy o większe aplauz i większe brawa, jak również głośniejszy doping dla naszych zawodniczek, które właśnie w ekipie Warzyc się pojawiły, a tutaj również i prawdziwy facet tego zadania.
Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Pozdrowienia z Niepli. Także proszę Państwa, <clears throat> wszystkie sołectwa walczą o mistrzostwo. Trzymamy kciuki!
Za chwileczkę udali się tutaj na tą zieloną murawę. Kolejne cenne punkty do waszego.
Szanowni Państwo, konkurencja w chodzeniu na nartach trwa. Oprócz stoisk gastronomicznych, zmagań sołectw jasielskich i koncertu muzycznych, które będą za chwileczkę wieczorem, proszę Państwa. Dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, proszę Państwa. Przypominamy, wcześniej turniej kulinarny był w Warzycach, w tamtym roku był w Bierówce, o ile ja pamiętam. Teraz w Niepli, a za rok nie wiadomo, zobaczymy, która gmina wygra, która okolica wygra.
Do przodu. Zajrzymy
Dzisiaj widzimy się i w tym roku się widzimy w Niepli, także niech wygra najlepszy, proszę Państwa.
tamte drużyny. Przygotuje się Opacze i Osownice.
Także proszę Państwa, jeszcze pokażę szybko atrakcje, proszę Państwa. Jeżeli interesujecie się motoryzacją, ale oczywiście można nawet zobaczyć legendarny Star strażacki, proszę Państwa. Star samochód. Także łza się kręci wokół. Lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte naprawdę. A początkiem dwutysięcznych to już się troszeczkę się technologia zaczynała zmieniać. <clears throat> Także proszę Państwa, tam zmagania sołectw.
Ruszyła maszyna.
Tutaj można siąść, pogadać, zadegustować różne potrawy, również zadegustujemy.
I oczywiście, drodzy Państwo, praca zespołowa w tym zadaniu kierownicze.
Już kiełbaski gotowe, stoiska gastronomiczne, stoiska handlowe. Tam, proszę Państwa, jeszcze raz przypominam, stoiska
A ci, którzy mają problemy z pływaniem, to sobie, moi drodzy, Troszeczkę zapóźnionym zapalonym, ale ruszyli, ruszyli i zmierzają do linii mety.
z zabawkami dla najmłodszych. O, tutaj. Także, proszę Państwa, dzieje się. Pogoda niby deszczowa była, proszę Państwa, ale miejmy nadzieję, że wieczorem się wypogodzi, że ludzie przybędą na koncert zespołu Top Girls, Disco Polo, zespół do tańca, do różańca.
Kolejny układ kart Osetica i Opacie. Opacie Osetica. Proszę się przygotować.
Miejmy nadzieję, że ludzie się będą bardzo dobrze bawić mimo pochmurnej pogody, ale już nie pochmurna. Miejmy nadzieję, się wypogodzi później, proszę Państwa. Także, proszę Państwa, czekamy na koncerty muzyczne i widzimy się wieczorem. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Jeszcze pokażę szybko kiełbaski i tego pana podobnego do Sławomira. No nie, no nieprawda, że podobny?
Witamy, witamy i zapraszamy.
No, troszkę podobny. Także pięknie wyglądają, ja to pokażę troszkę w innym ujęciu, a wieczorem się widzimy na koncercie zespołu Top Girls. Także Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice i, i widzimy się w Niepli później wieczorem. Także przybywajcie, przybywajcie. A zapachy. Szanowni Państwo, jestem przy sołectwie Zimna Woda, zimna woda, brzegi rwie.
W jaki sposób już to wie.
Zimna woda ochłody doda. Także, proszę Państwa, będziemy degustować lemoniadę. Mamy taką tortilla.
To nie staje, to nie staje.
I już za moment idę do kolejnego sołectwa. Na zdrowie. Merci. I spróbuję tortillę. Tortilla Mexicana.
Okej.
Bardzo dobra, cytarz mnie przytyka. Także kolejne sołectwo, co mnie wołało, to zaraz tam podejdę. I przypominam, widzimy się na koncertach muzycznych zespołu Top Girls. Także, proszę Państwa, warto przyjść, dosiąść się, zdegustować, proszę Państwa, odwiedzić każde sołectwo, proszę Państwa, bo to i święto, turniej kulinarny. A za rok zobaczymy, które sołectwo wygra.
Także proszę Państwa, za chwileczkę wejdziemy do kolejnego sołectwa, zadegustujemy. Także tutaj mamy jaryniówkę. Bigosik również jest. To jest bigos? Leczo. Także też można zjeść leczo, jak to woli. Także już za moment, już za chwileczkę czekam na kolejne sołectwo, także zadegustujemy jeszcze coś i widzimy się na koncertach. Która to godzina? siedemnasta dwadzieścia pięć. Może w trakcie koncertu zadegustujemy, bo trzeba troszeczkę przerwy zrobić i widzimy się na koncertach, bo trzeba jeszcze coś troszeczkę spożyć, żeby się posilić, żeby dobrze gadać i przede wszystkim, żeby się dobrze bawić. Turniej kulinarny wsi gminy Jasło, Niepla dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szanowni Państwo, kulinarny turniej wsi gminy Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć w Niepli trwa na całego. Coraz więcej tłumów przybywa do Niepli. Mamy godzinę osiemnastą piętnaście. O godzinie dwudziestej gwiazda wieczoru, gwiazda muzyki disco polo, zespół Top Girls. No i będzie również zabawa taneczna z Trendy Radiem, proszę Państwa. Także proszę Państwa, muzyka w tle przyciąga ludzi. Pogoda wytrzymuje, Bogu dziękować. Bogu dziękować, że to popołudnie, podwieczór i wieczór będzie bardzo udany i miejmy nadzieję, proszę Państwa, że tak pozostanie. Także tutaj jeszcze, jak obiecałem, podejdę do sołectwa Żółków na degustację.
Teraz?
Teraz.
Teraz jak się
Takiego prosiaka skosztuję.
Powiedz tylko, że nie dobry.
Bardzo dobry. Naprawdę al dente. No nic, proszę Państwa. Czekamy na gwiazdę wieczoru. Ona zaraz tutaj przyjedzie. Także kulinarny turniej wsi gminy Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć w Niepli trwa na całego. W tym roku w Niepli, a za rok zobaczymy, które sołectwo wygra. Także w przyszłym roku kulinarny turniej wsi gminy Jasło będzie w innej miejscowości, ale jakiej dowiemy się już wkrótce. Które sołectwo wygrało. Czekamy na gwiazdę.
Szanowni Państwo, dochodzi godzina dziewiętnasta, za godzinę Gwiazda Wieczoru zespół Top Girls. Już Top Girls przyjechał do Niepli. Także proszę Państwa, dodatkowe atrakcje piękne. Kiełbaski z grilla bigos, nie byle jaki. Zapiekanka lepsza niż w budce. Oczywiście, proszę Państwa, grill, jak wspominałem, piękne dzieła misie robione własnoręcznie, łoponeczki i wisienka na torcie. Jak ktoś lubi tatuaże, ktoś lubi tatuaże, to tutaj można zrobić sobie tatuaże, panie tutaj zrobił. I warkoczyki tutaj u tej pani. Także za chwileczkę koncert Gwiazdy Wieczoru zespołu Top Girls. Ludzi przybywa. Miejmy nadzieję, że się będą wszyscy bardzo dobrze bawić. Także czekamy na zespół, czekamy z niecierpliwością, bo się szykuje dobra zabawa w Niepli. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Szanowni Państwo, powoli dochodzi godzina dwudziesta. Kulinarny turniej wsi gminy Jasło trwa na całego dwa tysiące dwudziestego piątego w Niepli. Już za moment na scenie, na tej scenie dla mieszkańców Niepli i okolic zespół Top Girls.
Pięknie! Dostałam dziś taką nagrodę. Ręce do góry, ha! Klaszczemy, klaszczemy, raz, dwa, trzy. Wszystkie ręce klaszczą. Ha, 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 ha. Tak bardzo się starałam, spódniczki zakładałam, nawet gdy za oknem lało. Przez cały dzień z wykładów uciekałam, hip-hopu też słuchałam i wszystkie marki papierosów znałam. Bo mówiłeś do mnie mała, mówiłeś moja cała, a dziś to ona jeździ twoim samochodem. Ścieli twe łóżeczko, przynosi ciepłe mleczko, a ja na iglach stałam dziś na drodze. Mówiłeś do mnie mała, mówiłeś moja cała, a dziś to ona jeździ twoim dałam dziś A panowie przy... Jo, o, o, o. Na święta znów dostanę perfumy podrabiane. Na szczęście dzisiaj wiem już, co jest grane. No co jest grane? Mówiłeś do mnie mała, mówiłeś moja cała, a dziś to ona jeździ twoim samochodem. Ścieli twe łóżeczko, przynosi ciepłe mleczko, a ja na iglach stałam dziś na drodze. Mówiłeś do mnie mała, mówiłeś moja cała, a dziś to ona jeździ twoim samochodem. Ścieli twe Przynosi ciepłe mleczko, a ja naiwna dostałem dzisiaj nagrodę. Ej! Jo, o, o. Kochani, to jest Tłumaczy się gęsto, zaprzeczasz. Powiedz, po co w ogóle w to grasz? Zabierz to szybko swoje rzeczy i nie całuj. Ej, ej! Kłamiesz, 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 żadne słowo twe nie wierzę. Chociaż kłamiesz, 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 to kochałam cię tak szczerze. Teraz kłamiesz, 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 ale wciąż taki uroczy, uroczy. Dalej kłamiesz, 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 patrzysz prosto w moje oczy, moje oczy. Zróbcie hałas! Ręce do góry, do góry, do góry! Kłamiesz, kłamiesz,
Szanowni Państwo, kulinarny turniej wsi gminy Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć w Niepli. Pana całego na scenie Gwiazda Wieczoru, zespół Top Girls. Tuż po koncercie Top Girls, dyskoteka pod gwiazdami z Trendy Radiem. Wkrótce relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tłumy bawią się w Niepli na koncercie zespołu Top Girls. Tak jak wspominałem, wkrótce relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z tegorocznego kulinarnego turnieju wsi gminy Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć w Niepli. I w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła i okolic znów za rok na kolejny kulinarny turniej wsi gminy Jasło do Pacia w sezonie dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Oj, na pewno tutaj nie skłamiemy, że jest fantastycznie i tak będę trochę cukrować, ale tak jest. <laughs> Od początku już, nie to, że faworyzujemy, ale jak jechaliśmy, to od razu poczuliśmy to, że to jest to miejsce, w którym moglibyśmy zostać na dłużej. Także razem z naszym kierowcą jemu się też podoba.
Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Do zobaczenia!
Gdzie on jest? Klaszczą! Złą myślą dobranoc, na pożegnanie odchodzę od ciebie i nic się nie stanie. Bo za inną drogą odrzucę złe myśli, chwycę wiatr, zbuduję na nowo swój świat. Było, minęło, odchodzę już, niewdzięczna miłość.
Zamknęła klucz, dziś płacze niebo, nie płaczę ja. To nowa ja, to nowa ja. Było, minęło, odchodzę już, niewdzięczna mi. Zróbcie jakiś hałas! Rzuci zdjęcia, może wymazać z pamięci. Podobno czas leczy serca, zapomnę, że istniałeś. Byłam na zawołanie, cierpiałam, gdy kłamałeś. Odrzucę złe myśli, chwycę wiatr, zbuduję na nowo swój świat. Wszyscy było, minęło, odchodzę już, niewdzięczna miłość zamknęła klucz. Dziś płacze niebo, nie płaczę ja, to nowa ja, to nowa ja. Było, minęło, odchodzę już, niewdzięczna miłość zamknęła klucz. Dziś płacze niebo, nie płaczę ja, to nowa ja, to nowa ja. Było, minęło, płacze niebo, nowa ja.